Witajcie, bracia i siostry. Pierwszy list świętego Jana cztery na osiem. Umiłowani, miłujcie się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Pojęcie miłości często bywa uwarunkowane do stwierdzenia: nie kochasz mnie, jeśli nie traktujesz mnie w sposób, jaki ja chcę. Albo kocham cię, gdy zachowujesz się tak, jak ja lubię. W zewnętrznym świecie człowiek nie jest w stanie dostrzec czegoś, czego nie ma w środku. Dlatego nie kochając siebie, nie będziesz w stanie kochać innych. W tym miejscu najlepiej zdefiniuję to pojęcie miłości. Miłość jest to widzenie piękna w czymś lub w kimś. Zatem jeśli nie będziesz widział piękna w sobie, nie będziesz go widział nigdzie na zewnątrz siebie, w tym również w innych ludziach. Przykładem będzie ktoś, kto w głowie ma negatywny obraz samego siebie i za swoje życiowe nieszczęścia obwinia wszystkich dookoła. Na pewno znacie kogoś takiego. Aby z takiego negatywnego stanu świadomości i konsekwencji wyjść na wyższy poziom, trzeba zacząć kochać siebie, czyli zacząć dostrzegać w sobie piękno. W momencie, gdy w końcu wybaczysz sobie to zdarzenie sprzed wielu, wielu laty, gdy przestaniesz się obwiniać i nazywać się tymi wszystkimi negatywnymi określeniami i zaczniesz widzieć siebie we własnym dialogu ze sobą, zaczniesz mówić do siebie pozytywnymi ocenami, natychmiast zaczniesz zauważać zmianę na lepsze. Będziesz wtedy, jak uczy list do Rzymian dwanaście na dwa, przemieniony przez odnowienie umysłu. Większość życia człowiek działa automatycznie.
Codzienne, rutynowe czynności robimy bezmyślnie, automatycznie, przez podświadomość. I teraz twoja odpowiedzialność. Czy tego autopilota zaprogramujesz do winy, lęku, braku, czy do obfitości, do Bożej mocy, jedności i harmonii. Podkreślam, nie będziesz doświadczać piękna w życiu, dopóki nie zaczniesz dostrzegać piękna w sobie. Chcę, żeby to dobrze wsiąkło w twoją świadomość, więc powtórzę to jeszcze raz. Nie będziesz doświadczać piękna w życiu, dopóki nie zaczniesz dostrzegać piękna w sobie. Zamiast wmawiać sobie winy i niegodność poprzez moja wina, moja wina albo Panie, nie jestem godzien, afirmuj: kocham dobro, które jest we mnie. Boże, we mnie kocham Cię. Ponieważ poprawnie kocham siebie, poprawnie kocham innych, a i inni poprawnie kochają mnie. Miłość do siebie nie jako egoistyczna miłość, ale jako pozytywny obraz samego siebie. Miłość do siebie to radość poprzez dostrzeganie swoich wartości, myślenie o sobie w pozytywny sposób, odczuwanie pozytywnych uczuć wobec siebie, dowartościowanie siebie, docenienie siebie. Miłość do siebie to pozytywne myśli i pozytywne uczucia na swój temat. Cokolwiek kochasz, powiększasz to. Jakiekolwiek dobro chcesz doświadczać w życiu, pokochaj je jako część ciebie. Pokochaj dobro w sobie i zaczniesz emanować go więcej i doświadczać więcej. Kochaj siebie poprzez wiarę, że zasługujesz na wszystko, co dobre, a nie wiarę, że jesteś winny i nie zasługujesz. W życiu otrzymujesz tylko to, na co podświadomie uważasz, że zasługujesz. Jeśli życie kopie cię w tyłek, to znaczy, że podświadomie uważasz, że na to zasługujesz.
Jeśli twój partner traktuje cię gorzej niż psa, to znaczy, że sam siebie nie kochasz poprawnie. Jeśli twój szef traktuje cię niepoprawnie, to znaczy, że nie kochasz siebie poprawnie. Inni ludzie traktują mnie tak, jak ja traktuję sam siebie. Ludzie katują się na poziomie psychologicznym, obwiniają i niedowartościowują na poziomie podświadomym, a później dziwią się, że wszystkie te rzeczy pojawiają się w ich życiu materialnym i nie zdając sobie sprawy, że sami to wykreowali. Jeśli powtarzasz tą samą hipnozę, co większość społeczeństwa, że jesteś nieistotnym elementem wielkiej maszyny, nic od ciebie nie zależy i nie masz na nic wpływu, to według wiary będzie ci dane. A jeśli dasz się zahipnotyzować, że jedzenie robaków jest dobre? Zgadnij, jaka rzeczywistość cię czeka.